Jesteśmy, Jason!
Tak, jesteśmy.
A, w końcu w domu! Ha!
Tak. Nareszcie.
Do góry! Wow! Haha!
Uwielbiam te napoje.
Haha! Jestem podekscytowany! Chodźmy! O, ale to ciężkie!
Tak, jest mega ciężkie.
Okej, połóżmy to na stole. Ten dla ciebie.
Dzięki.
A ten dla mnie. Okej. Hehehe. Zobaczmy. Pooglądajmy telewizję.
Sprzedaż lodów.
Hello! Hehehe. Dopadłem je. Tak, tak, tak! Jason, co to za hałas?
Nie wiem.
Wyjrzyjmy przez okno. O nie! Ktoś ukradł nasze napoje!
O nie, zatrzymajmy go.
Tak, chodź, pospiesz się!
Dalej łapmy go.
Chodźmy, szybko, szybko! To test napojów.
Zgubił je podczas ucieczki.
Tak, dawaj, dawaj! Jason, może lepiej jak wsiądziemy do auta.
Tak, będzie szybciej.
Okej, dalej! Idziemy, idziemy! Dawaj! Chodźmy, musimy się pospieszyć. Dawaj, Jason! Zapnij pasy! Musimy go dogonić!
O nie, paliwo się kończy.
Masz rację! Dawaj! Jedziemy na stację benzynową! Będziemy go dalej ścigać, jak zatankujemy! Tam jest chyba stacja! Jest, okej. Jesteśmy! Otwieram klapkę. Dobra, zatankujmy samochód.
O nie, nie możemy znaleźć zielonego gościa.
Widzę go! Muszę go złapać!
Tak! Tam jest! Chodź, złapmy go! Dawaj, Jason! O nie! Dawaj, dawaj! Go, go, go! Chodź, tam jest!
Musimy znaleźć zielonego gościa.
Tak, masz rację. Widzę coś, schowaj się!
Widzę coś innego.
Okej, chodźmy tędy, dawaj! Dalej tędy! Chyba coś widziałem. Nie, nie. Widziałeś?
Tak!
Patrz!
Tam jest napój.
Napój to znaczy, że jest blisko. Dobra, dawaj, dawaj! Widzisz coś?
Tak, kolejny napój.
Kolejny napój musi być bardzo blisko. Tak, tak, tak! Hehehe. Mm-hmm. Hehehe. Uhu! Ej, widzę zielonego gościa! Jason, dawaj! Jason, ty idź, łap go! O nie!
Dopadnę go! Ech, ech. Mogę go dopaść, ale już mam to, czego chciałem.
A, Jason, złapałeś go?
Nie, ale... Mam napoje!
A, napoje! Świetnie! No to teraz możemy się napić.
Bilety na basen! Bilety na basen! Ale musisz mieć metr pięćdziesiąt.
Basen! Chcę tam iść! Witam. Chciałbym wejść na basen.
Chcesz do basenu? Okej. Sprawdźmy twój wzrost. Nie! Jesteś za niski. Nie możesz wejść.
O nie!
Nie jesteś wystarczająco wysoki, nie wejdziesz. Bilety na basen! Bilety na basen!
Mam pomysł.
<laughs>
Bilety na basen! Bilety na... Aj! Nie! Nie! Przestań! Nie! Nie! O.
Nie wpuściłeś mnie na basen!
Nie! A! O nie! Nie lubię wody! Zmywam się!
Teraz mogę wejść do basenu. Udało się!
No dobrze, kochani, otwieram nowy interes. Zjeżdżalnię wodną. Oto ona! Zarobię mnóstwo kasy. Bilety na wodną zjeżdżalnię. Sprzedaję bilety na wodną zjeżdżalnię. Kto ma ochotę zjechać? Tylko popatrzcie!
Co? Co tam stoi? To wodna zjeżdżalnia! Idę!
Bilety na wodną zjeżdżalnię.
Chciałbym na wodną zjeżdżalnię.
Pewnie. Sprawdźmy twój wzrost. Nie ruszaj się. Zobaczmy. Nie! Jesteś za mały. Nie możesz wejść.
Hmm, nie mogę wejść. Ale teraz mogę pobawić się balonikami z wodą i go nimi obrzucić. Mam nadzieję, że nie przecieka.
Bilety na wodną zjeżdżalnię. Bilety na... Hej! Hej! Nie! Nie! Hej! Nie! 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 Nie!
Chcę bilet na wodną zjeżdżalnię.
Nie! A! Lecę!
A masz! A teraz mogę iść na wodną zjeżdżalnię. Chodźmy! Potrzebuję przyspieszenia. Heh, wystrzelę tym w kosmos. A? Nadmuchiwane owoce? Co? Chodźmy po nie!
Sprzedaż dmuchanych owoców! Sprzedaż dmuchanych owoców. Kto chce?
Ja chcę!
Pozwól, że cię zmierzę. Jesteś za niski!
Chcę być wysoki, ale nie jestem.
Jason nie jest wystarczająco wysoki.
Zaraz je zdobędę!
Nie, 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 nie. Przepraszam, niech sprawdzę. Tak, masz odpowiedni wzrost!
Wezmę je wszystkie! Chcę ten!
Będę zjeżdżać na dmuchanych owocach. Ale zabawa! Teraz lecę w kosmos. Pa!